Dzień dobry, dobry wieczór. Witam Cię serdecznie. Jakiś czas temu poświęciłem film ingresowi Jowisza do Raka, gdzie mówiłem ogólnie o zmianie planetarnej narracji związanej ze zwiększoną potrzebą ochrony i bezpieczeństwa takiej naszej najbliższej przestrzeni. Teraz ponownie wracam do tematu, bo sytuacja na granicach bardzo się zaostrzyła, a widać to szczególnie mocno i w Polsce, i w Europie, i w Ameryce, gdzie coraz częściej mówi się o zamykaniu granic, wydalaniu imigrantów, zaostrzaniu prawa migracyjnego. W Ameryce na Florydzie powstaje Alligator Alcatraz, a w Europie oddolne inicjatywy patroli obywatelskich na granicach. Sytuacja też prosi się o komentarz astrologiczny, ale to nie będzie komentarz polityczny. Chcę spojrzeć na to, co się dzieje wyłącznie przez pryzmat astrologii, a przede wszystkim wspomniany już ruch Jowisza przez znak Raka, który rozpoczął się 9 czerwca, a będzie z nami tutaj, będzie on przebywał do 30 czerwca 2026 roku w znaku Raka. Przyjrzyjmy się temu bliżej i zobaczmy, co z tego wyniknie w takiej dalszej trochę perspektywie czasowej. Zanim przejdę do tematu filmu, mała prośba. Jeśli lubisz to, co robię, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz, zasubskrybujesz kanał albo postawisz mi wirtualną kawę przez Buy Coffee. To da mi duże wsparcie i dziękuję każdemu, kto to zrobi. Przypominam też, że prowadzę konsultacje astrologiczne. I jeśli chcesz lepiej zrozumieć siebie, swoje relacje albo zobaczyć, co przed tobą, to zapraszam do kontaktu. Ruszył też mój kurs astrologii online. 9 wideolekcji, w których krok po kroku pokazuję, jak pracuję z horoskopem. Idealny dla początkujących, jak i tych, którzy chcą pójść trochę głębiej i usystematyzować swoją wiedzę. Linki znajdziesz w opisie pod filmem, a jeśli masz pytania, napisz albo po prostu zadzwoń. Czas Jowisza w Raku to moment, w którym tematy granic, terytorium i przynależności stają się wyraźniejsze niż zwykle i pojawia się tu właśnie potrzeba ochrony tego, co własne, domu, wspólnoty, tożsamości. I nie wynika to z jakichś lęków, lecz z naturalnego takiego impulsu, by zadbać o właśnie trwałość tego, co bliskie i znane. Rak to bowiem znak kardynalny, który nie boi się stawiać też granic, kiedy właśnie chodzi o bezpieczeństwo. A Jowisz, przechodząc właśnie przez ten znak, mocno to uwypukla i podkreśla.
Gdy Jowisz ostatnio przechodził przez znak Raka, czyli w latach 2013-14, wiele z dzisiejszych tematów zaczęło już powoli się uaktywniać. W Europie, szczególnie w Niemczech, zaczęło być widać właśnie wzmożony napływ uchodźców, zwłaszcza właśnie z ogarniętej wojną Syrii, Iraku i generalnie takich różnych innych krajów Bliskiego Wschodu. To nie był jeszcze taki, można powiedzieć, oficjalny kryzys migracyjny, ale właśnie pierwsze symptomy już się właśnie wtedy pojawiały. W tamtym czasie Europa zaczęła się właśnie otwierać na pomoc. Z potrzeby serca, ale też właśnie z poczucia takiego moralnego obowiązku. Jednocześnie pojawiały się też pytania, jak wielu ludzi tutaj można przyjąć i gdzie też przebiega granica między solidarnością a taką odpowiedzialnością. To był czas, kiedy pewne rzeczy właśnie dopiero dojrzewały, a to, co wybuchło właśnie w 2015, było już tylko taką, można powiedzieć, logiczną konsekwencją tego, co zaczęło się właśnie wtedy pod wpływem właśnie Jowisza w Raku. Rok 2015 to właśnie taki moment przełomowy. Tysiące ludzi utknęło na granicach, w mediach krążyły obrazy ludzi śpiących na dworcach, idących na pieszo przez Europę i próbujących dostać się przede wszystkim do Niemiec. I to właśnie wtedy Angela Merkel podjęła decyzję, która przeszła do historii, by otworzyć właśnie niemieckie granice i wpuścić tych, którzy utknęli właśnie na swoim szlaku migracyjnym. Decyzja to została przedstawiona jako taki moralny obowiązek, jako gest humanitaryzmu, solidarności, a hasło Wir schaffen das, czyli damy radę, stało się właśnie symbolem tego momentu. Z astrologicznego punktu widzenia, choć Jowisz już wtedy znajdował się w znaku lwa, to skutki właśnie poprzedniego tranzytu właśnie przez Raka 2013-14 właśnie wtedy dochodziły do tego swojego punktu kulminacyjnego. A dlaczego? Bo właśnie Jowisz w Raku inicjował proces, otwierał temat, poszerzał taką, można powiedzieć, przestrzeń emocjonalną. Tutaj rozbudzał ideę troski o innych, ideę opieki właśnie.
Ale właśnie konsekwencje tej ekspansji współczucia właśnie tutaj ujawniły się z opóźnieniem i właśnie w 2015 nastąpił ten przełom. Decyzja Merkel była takim czystym archetypem właśnie Jowisza w Raku. Rozszerzenie opieki, traktowanie całej ludzkości jako takiej jednej rodziny, postawienie właśnie tych moralnych wartości ponad strukturami państwa. Ale właśnie jak to bywa z Jowiszem, lubi ze wszystkim przesadzać. Pojawiły się właśnie ogromne wyzwania logistyczne, napięcia społeczne, zderzenie kultur, pytania właśnie o integrację i bezpieczeństwo. To był moment, w którym symboliczna właśnie ta gościnność Raka zderzyła się z realiami świata, a archetyp właśnie tej opiekuńczej wspólnoty musiał zmierzyć się tutaj z konsekwencjami swojej własnej otwartości. Dziś, gdy właśnie Jowisz ponownie przechodzi przez znak Raka, widzimy zupełnie inny obraz niż właśnie te 10-12 lat temu. Nie ma już tutaj mowy o otwartości i szeroko pojętej gościnności. Teraz głównym tematem jest obrona granic, wzrost kontroli, a w niektórych miejscach wręcz zamykanie się narodów od środka. W Stanach Zjednoczonych coraz głośniej mówi się właśnie o masowych deportacjach, o budowie różnych zamkniętych stref, o takim generalnie symbolicznym i też rzeczywistym takim umacnianiu granic oraz izolowaniu się państwa. W Europie pojawiają się właśnie takie oddolne inicjatywy patrolowe, rośnie presja właśnie na tutaj państwa te graniczne, a temat właśnie imigracji wraca do centrum debaty publicznej. I już nie jako pytanie, komu pomóc, ale jak się zabezpieczyć. To wszystko dzieje się właśnie w tym samym znaku Raka, ale właśnie Jowisz tutaj pokazuje już drugą stronę medalu. Bo rak to nie tylko opiekuńcza matka, to także instynkt obrony gniazda, troska o bliskich i zamykanie drzwi, kiedy zagraża chaos z zewnątrz. A Jowisz, jak soczewka, powiększa to, co już właśnie wisi w powietrzu. Jowisz i rak wchodzą tutaj właśnie na taki kurs kolizyjny. Jowisz szuka właśnie przestrzeni, chce iść dalej, wychodzić poza znane granice, a rak chce chronić to, co już ma. Buduje więc taką bezpieczną przystań i niechętnie wpuszcza obcych. I to właśnie obecne spotkanie tych dwóch sił wywołuje właśnie obecne napięcie.
Zamiast poszerzania przestrzeni dla innych, obserwujemy obecnie właśnie uszczelnianie granic, zarówno fizycznych, jak i tych mentalnych. Wzmacnia się to teraz właśnie takie to, co nasze, właśnie narodowość, tradycja, język, historia. I pojawia się tu też pytanie, czy właśnie otwartość zawsze się opłaca i czy można chronić to właśnie co nasze bez poczucia winy. Napięcia widać dziś bardzo wyraźnie właśnie. Z jednej strony są ludzie i środowiska, które chcą otwartości, integracji, ruchu ponad granicami, a z drugiej coraz silniejsza właśnie potrzeba ochrony terytorium, kultury, tożsamości narodowej i takiego, można powiedzieć, po prostu fizycznego bezpieczeństwa. Tranzyt ten pokazuje jednak, że nie da się właśnie wszystkiego poszerzać w nieskończoność. Czasem trzeba zatrzymać się, wyznaczyć granicę, zadbać o swoje zaplecze, zanim właśnie otworzy się drzwi kolejnym jakimś sprawom, kolejnym ludziom. I to również jest właśnie przejaw działania Jowisza. Tyle, że właśnie nie przez ekspansję, lecz przez właśnie tą jowiszową taką mądrość. W horoskopach państw, narodów, czy generalnie jakichś długofalowych procesów społecznych Jowisz pokazuje, gdzie i jak zbiorowość się rozwija, dosłownie i symbolicznie. Wskazuje na obszary ekspansji terytorialnej, ideologicznej, religijnej, edukacyjnej, ale też właśnie bardzo często reprezentuje ruch, przemieszczanie się ludzi, przesuwanie granic, jakieś otwieranie jakichś przestrzeni. Gdy Jowisz jest właśnie aktywny i silny, jak to właśnie ma miejsce w znaku Raka, uruchamiają się procesy związane z migracją, tą fizyczną, czyli uchodźcy, migranci, przesiedlenia, ale też taką duchową, mentalną, czyli różne zmiany światopoglądowe, przejście na jakąś inną wiarę, jakieś rewolucje ideowe. To planeta, która porusza masy, nie tylko dosłownie, ale i też właśnie na poziomie przekonań. Prawo międzynarodowe, właśnie zasady azylowe, kwestie obywatelstwa, właśnie integracji, to wszystko są tematy Jowisza. Nie dlatego, że właśnie Jowisz tworzy jakoś te zjawiska, ale dlatego, że po prostu wskazuje na ich znaczenie w danym czasie.
Tam, gdzie właśnie Jowisz jakoś najmocniej działa, tam pojawiają się właśnie jakieś różne wielkie narracje o wolności, sprawiedliwości, wspólnocie, jakiejś misji cywilizacyjnej. I właśnie dlatego, gdy Jowisz właśnie wchodzi do znaku związanego z domem, tożsamością, jak rak, wtedy właśnie dwa światy otwartości i ochrony muszą się tu spotkać. I nie zawsze jest to spotkanie łatwe. Jowisz w Raku nie zawsze więc oznacza otwartość na innych. Czasem działa dokładnie odwrotnie. Rozszerza tutaj potrzebę ochrony tego, co nasze, swoje. Powiększa właśnie to, co rak uważa za własne terytorium. Zarówno w sensie fizycznym, czyli granice, ziemia, dom, jak i symbolicznym, czyli naród, kultura, wspólnota. W takim położeniu Jowisz nie niesie ze sobą właśnie tylko idei gościnności. Może też właśnie intensyfikować taki instynkt przetrwania, wyciągając właśnie na wierzch tematy, które zwykle są schowane głęboko, czyli taki lęk przed obcością, obawa przed utratą tożsamości, jakieś napięcie między właśnie opieką a zagrożeniem. Bo rak, jak już wspomniałem, nie jest jedynie taką matką opiekującą się każdym, właśnie kto zapuka do drzwi. To także taka matka, która chroni swoje dziecko przed tym, co uzna za niebezpieczne. Jowisz tylko to właśnie tutaj powiększa. Zarówno właśnie potencjał empatii, jak i granice nieufności. I właśnie tranzyt ten może przejawiać się bardzo różnie. Dla jednych będzie to właśnie takim czasem wzmożonego patriotyzmu, powrotu do tradycji, potrzeby stabilizacji, a dla innych czasem weryfikowania, czy właśnie gościnność nie została tutaj nadużyta, a dla jeszcze innych momentem, by zastanowić się, jak dbać o wspólnotę bez zamykania się w jakiejś twierdzy. W centrum tego wszystkiego jest więc takie wewnętrzne pęknięcie między dwoma wartościami. Z jednej strony właśnie ten jowiszowy ideał otwartości i zaufania, a z drugiej ten raczy imperatyw troski o swoich i potrzebę poczucia bezpieczeństwa. Astrologia nie daje recept, ale pokazuje tutaj nam sytuację, cykle.
Jowisz co 12 lat właśnie wraca do tego samego znaku i za każdym razem przynosi podobne pytanie, choć w zupełnie innej formie, bo świat jest tutaj już zupełnie inny. Przypomnę tu tylko, że właśnie zamach na World Trade Center w 2001 był zaledwie 2 miesiące po ingresie Jowisza do Raka. I właśnie 11 września 2001 świat zatrząsł się w posadach. Zamachy właśnie na World Trade Center uderzyły nie tylko właśnie w tą fizyczną jakąś infrastrukturę Ameryki, ale i w taki symboliczny dom, poczucie bezpieczeństwa, właśnie przynależności narodowej, takiego można powiedzieć ogólnie, generalnie ładu cywilizacyjnego. Spotkanie tych właśnie dwóch sił przyniosło właśnie szybką i zdecydowaną reakcję, zaostrzenie kontroli granicznych, powołanie Departamentu Bezpieczeństwa Krajowego i wprowadzenie słynnego Patriot Act. W Ameryce to nie był właśnie czas na jakieś dyplomatyczne gesty. To był moment silnej konsolidacji wspólnoty narodowej właśnie wokół idei zagrożonego domu. A świat właśnie zaczął dzielić się tutaj na swoich i na obcych. Jowisz w Raku pokazał wtedy swoją taką defensywną twarz. Archetyp troski został zamieniony w mobilizację. Nie po to właśnie, by przyjąć gościa, ale właśnie by obronić swoje terytorium. Teraz, w 2025, 2026 wracamy do tych samych kwestii i do podobnych emocji. Ale dziś mamy już więcej doświadczenia i możemy spojrzeć bardziej świadomie. I właśnie skoro Jowisz wrócił do znaku Raka i znów dotyka tematu domu, przynależności, ochrony, naturalne pytanie nasuwa się tutaj, co dalej? W jakim kierunku to pójdzie? Jeśli właśnie planety pokoleniowe, czyli Saturn, Uran, Neptun, Pluton, zaczynają przesuwać się w znaki, które mają zupełnie inną jakość niż Rak. Saturn w Baranie to nie jest spokojny i konserwatywny Saturn. W znaku Barana Saturn staje się wojownikiem, strażnikiem tożsamości, fizycznych granic. Nie rozmawia, działa, nie buduje tu jakichś mostów, a stawia zasieki. To czas, w którym właśnie struktury państwowe i społeczne zaostrzają swój kurs, reagując szybciej, mocniej właśnie na to, co uznają za zagrożenie. To może być czas nowych regulacji granicznych, szybkich decyzji administracyjnych, wzrostu władzy wykonawczej, a wszystko właśnie w imię obrony własnego terytorium.
Uran w Bliźniętach to nie tylko właśnie rewolucja w technologii, komunikacji, to też gwałtowne przyspieszenie w sposobie zarządzania informacją, ruchem ludzi, taką można powiedzieć społeczną percepcją tych granic. I w kontekście właśnie Jowisza w Raku, który uruchamia tematy ochrony terytorium, tożsamości, przynależności, Uran nie tyle tworzy mury, co zmienia właśnie sposób ich kontrolowania. Granice nie muszą dziś już być tylko właśnie fizyczne, mogą być też cyfrowe, jakieś algorytmiczne, właśnie oparte na jakichś danych. Możemy się więc spodziewać, że kontrola granic i ruchu ludzi będzie coraz bardziej jakoś zautomatyzowana. Komputery tutaj i algorytmy będą właśnie decydować, kto jest bezpieczny, a kto nie. Neptun przebywający obecnie w Baranie to bardzo delikatna, ale zarazem bardzo niebezpieczna kombinacja. Neptun, właśnie planeta wizji, idei, jakichś zbiorowych mitów, będą tutaj właśnie w znaku ognia, inicjatywy, walki. Może przynieść właśnie taką ideologizację konfliktów, radykalizację jakąś wartości, religii, jakiś może być może rozwój narracji, my kontra oni, lub przeciwnie, może przynieść też masowe rozczarowanie jakimiś wcześniejszymi zbiorowymi ideami, które mogą zostać tutaj obnażone z taką dużą brutalnością, właśnie jakiej Neptun w rybach nie zna. Pluton w Wodniku nie zmienia tutaj granic w sensie fizycznym, ale zmienia to, kto decyduje o tym, kto może właśnie je przekroczyć. Nie chodzi już tylko właśnie o rządy czy polityków. Coraz większą rolę będą tutaj odgrywać właśnie systemy, jakieś organizacje międzynarodowe, technologie, które działają poza kontrolą zwykłego człowieka. W kontekście właśnie migracji Pluton może oznaczać, że decyzje o tym, kto może przekroczyć granicę, kto może mieszkać w naszym domu, coraz częściej będą zapadać centralnie, poza właśnie jakimś poziomem narodowym. I nie każdy właśnie kraj będzie mógł sobie decydować, kogo przyjąć, a kogo nie. Pakt migracyjny właśnie Unii Europejskiej jest tego idealnym przykładem. Polska, podobnie jak kilka innych państw, sprzeciwiła się właśnie jego zapisom, bo widzi w tym właśnie próbę odebrania kontroli nad własnymi granicami. Ale zamiast rozmowy dostajemy ultimatum. Przyjmujesz albo płacisz. To wprost właśnie odpowiada Plutonowi w Wodniku.
Centralizacja właśnie władzy, presja ze strony systemu i redefinicja wspólnoty bez właśnie udziału obywateli. A Jowisz w Raku dodaje do tego emocje. Poczucie właśnie zagrożenia, utraty wpływu na swój dom, kraj, kulturę. Dla wielu ludzi tworzy to właśnie uczucie bezsilności, że gdzieś daleko zapadają decyzje, które zmieniają ich codzienne życie i że nie mają już właśnie realnego wpływu na to, co się dzieje. Dziękuję Ci za spędzony czas. Na dziś to wszystko i do zobaczenia już wkrótce.